Cześć, witajcie w poniedziałek. Słuchajcie, po ostatnim koszeniu sobotnim pospuszczałem sobie oleje. Wszystkie oleje praktycznie ze zwolnic puściłem, ze skrzyni i z silnika. Także będą fajnie już wymienione. Tylko co, trzeba pozakręcać korki, nalać świeżego oleju i będzie już gotowe. No i co, tutaj mam tą awarię. W sobotę sobie rozebrałem. I tam przy headerze idzie takie właśnie mocowanie. Jest takie mocowanie pod taką objemą tych rurek. I tam co, zapewne skutki nieczyszczenia dokładnego. I po prostu skorodowała ta rurka. No i co, nie wiem. Spróbuję to zespawać. Nie wiem, czy to się będzie dało zespawać, no ale spróbuję w każdym razie. Jak nie, to co? Jeszcze jest opcja, żeby to po prostu obciąć ją, skrócić. A jak nie, to zapewne trzeba będzie kupić, i chyba to będzie najprawdopodobniejsze rozwiązanie, kupić po prostu węża takiego cienkiego i poprowadzić to wężem, bo szczerze wątpię, żebym dostał już taką rurkę jako część zamienną. To jest, wiecie, zwykła rurka, ale chodzi o te zakucia, bo ona ma tutaj takie, nie wiem, czy wam pokażę, ona ma tutaj takie po prostu, na końcu jest nałożony ta nakrętka i jest wsadzona taka jakby tulejka, no i to uszczelnia. Tylko ta tulejka widzę, że jest też jakoś wprasowana tutaj, dlatego nie wiem, czy ja to mi się uda zdjąć. No nic, spróbuję to najpierw zaspawać, a później się będę bawił. Nawet jak to nie wyjdzie, to będę kombinował coś innego. Dobra, czyszczę to, mocuję i jakoś się tam będziemy widzieć za chwilę. No i dobra, tak sobie to na szybkości przymocowałem. Teraz co? Ustawiam wam może tutaj kamerę.
No i dobra, wyczyszczone. Nie wiem, czy to będzie widać. Kurczę, najchętniej to bym to uciął całkiem, tą rurkę i skrócił. Bo to i tak w tym miejscu ona jest taka dosyć skorodowana. Nie wiem, dobra, spróbuję to zespawać. Spróbuję to zespawać. Jak się nie uda, to ją utnę. Wstawię jakąś tulejkę i to zespawam po prostu inaczej. Dobra, bierzemy spawarkę. Odpuścimy jeszcze trochę. Dobra, nic tam nie będzie. To jest cienkie jak papier, dlatego co? Druga opcja wchodzi w grę, czyli co, ucinam i spróbuję to po prostu doczołowo jakoś zespawać. No i dobra, jakoś tam ustawione. Nie mam czasu się z tym bawić za bardzo. Dobra, spróbujemy tu, czy masa będzie. No spróbujemy to jakoś pospawać.
No dobra, chyba coś z tego będzie. Coś chyba z tego będzie. No i dobra, słuchajcie, jakoś tam pospawałem. Ale czy to będzie szczelne? To nie mam pojęcia. Bo nie da się tego pospawać za dużym prądem, bo przepala po prostu. Dobra, jeszcze tutaj spróbuję, bo tu mi wypaliło dziurę, spróbuję tutaj jeszcze poprawić i zostawiamy. Dobra, będzie. Nie jest za ładnie, ale to ma być szczelne, a nie ładne. A poza tym nie ma czasu na jakieś tam zabawy teraz. No i słuchajcie, dobra, montuję to na kombajnie i zobaczymy, czy to będzie szczelne.
No i dobra, robota skończona. Tak to wygląda, zapsikałem tak tylko, żeby nie zardzewiało od razu. I co? No i trochę jest krótsza ta rurka teraz, ale to w niczym nie przeszkadza. Ona się tu jeszcze mieści, w tym trójkącie. I co, sprawdzałem ciśnieniowo, tak jak widzieliście, i tam wszystko jest w porządku, nic nie cieknie. Także nawet, że się udało. No i co tam jeszcze? Chyba tyle. Teraz co? Biorę go w pole i testujemy. Zobaczymy, jak to będzie szło.
Objechałem dwa razy dookoła, tyle się tego nasypało. Bulterier już przyszedł. Tak. I znowu będę chodziła cały dzień za panem, tak? I co? Zobaczymy sobie, czy tutaj nie cieknie nic. Ale widzę, że jest suchutko. Nic nie cieknie. Także naprawa się powiodła. Tutaj kopareczka stoi. Czeka na robotę. Znaczy na robotę, na czas. Na mój czas wolny czeka. Bo muszę ten gruz jeszcze tam zakopać. Czy zakopać? No, wybrać ziemię i po prostu wrzucić go tak trochę niżej. I co? Będziemy działać. No i co? Koszę to dalej. Widzicie, jest dużo takich odnówek. Ale to w sumie tylko tutaj, bo na ścieżce. Tak to jest to zboże bardzo suche. Pomimo, że dzisiaj jest tak chłodniej trochę. No i dobra, ja będę kończył. Zachęcam do komentowania, lajkowania, a nowych widzów zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Także trzymajcie się, cześć.